Moja taktyka to Ember Case lub Neon Case na bitwach w trybie Shared.
Siemanko, witam was serdecznie, słuchajcie, dzisiaj będzie odcinek, będę korzystał z taktyk widzów. Jeśli nie daj Boże, jakaś twoja taktyka się sprawdzi, więc możesz właśnie pisać swoje taktyki i póki co w ogóle skrzynka Ember, zobaczmy, czy coś takiego istnieje. Kurczę, no jest taka skrzynka, ja w ogóle nie kojarzę, żebym ją jakoś tak często otwierał. Ja wiem, że taktyka miała być o bitwie, ale zobaczmy w ogóle tak o jak to chodzi. Hmm, hmm, hmm. No i przy okazji, słuchajcie, póki to się kręci, zapraszam do korzystania z kodu Mateo, on da ci dwa złote i dziesięć groszy na start, trzydzieści osiem procent więcej do szczęścia, ja ze swojego kodu nie korzystam, więc widzisz, jakie gówno mi tutaj leci. No i też kodzik Mateo dziesięć procent więcej do tego, co sam doładujesz, co nie? Oczywiście strona jest dla osób pełnoletnich. No i dobra, a taktyka dotyczyła bitewki na trybie shared. Dajmy sobie trzy te emberki i tam były też neon case, tak? Więc zobaczcie, taka bitewka za czterdzieści cztery ziko, ona, jeśli to się sprawdzi, to być naprawdę strzał w dziesiątkę. To jest budżetowa bitwa. Dajmy może na trzech graczy, zawsze daję w tryb shared na czterech. No dobrze, dobrze, zobaczmy, jak to chodzi, jak to śmiga. Tryb shared, czyli wszystko dzieli się na wszystkich. Ej, dobra, już widać, że fajne skiny z tego dropią. No dobra, może nie zawsze, ale jeśli skrzyneczka tam, wiecie, kosztuje mniej niż dyszka, a dropią skiny powyżej dyszki, no to jest git. No i zobaczmy, te neonki kosztują osiem ziko. Co w nich w ogóle? O kurczę, no patrzcie, że fajne skiny. Znaczy, no dobra, no za chwilę po prostu zobaczymy na efekt końcowy, ale wydaje mi się, że tutaj powinno być G. No i G nie jest, słuchajcie. Szczerze, naprawdę pokładałem nadzieję w tej skrzynce, no. W tej bitewce znaczy się, także wybacz, Byniu, ale skina nie dostaniesz, no. Kolejna taktyka była taka, aby otwierać skrzyneczki te najtańsze, ale z naklejkami. Że one są podobno turbo O P, taki był komentarz, nie? A dobra, i w ogóle słuchajcie, tu mamy całą kategorię dla tych skrzynek z naklejkami i w ogóle zobaczcie, że te na przykład skrzynkę, czy tą też możesz otworzyć za darmo tak naprawdę z moim kodem. Nigdy chyba o tym nie mówiłem, bo nawet no rzadko kiedy otwieram takie skrzyneczki, ale zobaczmy, może rzeczywiście jak otwierasz tanie skrzynki, to rzeczywiście może to być O P. No póki co pierwszy strzał mech, drugi strzał good good, trzeci strzał, zobaczmy tak do pięciu strzałów. Mech, czyli bilans taki o, o, ho, ho. No dobra, powiem wam tak, colorful case, no jak widzisz, dla mnie nie, nie oddaje w ogóle, prawie że. Może dla ciebie będzie oddawało, no ale zobaczmy jeszcze druga skrzyneczka, jest anime case, tak? Ja w ogóle się nie orientuję, o co chodzi z tymi naklejkami, w ogóle nie wiem, czy ktokolwiek nakleja jeszcze cokolwiek na bronie. Pierwszy strzał mech, dajmy tak samo do pięciu, pięciu strzałów, że tak powiem. Okej, no tutaj prawie sto procent na plusie jesteśmy, nie? Więc tutaj być może, zobaczmy, kurczę, no ale czy to są takie O P skrzynki? No kurczę, nie wydaje mi się. Znaczy niektóre naklejki są fajne, tak? Jakbyś to sobie nakleił na, na, na broń, ale nie o to w tym wszystkim chodzi. Hmm. Dobra, a co na przykład gdybyśmy otworzyli droższą skrzyneczkę z naklejkami, tak? Zobaczmy. Może właśnie te, te droższe, te lepsze będą bardziej jakoś oddawały, ale z tego co widzę, w ogóle to tak nie działa. Okej, no tutaj zazwyczaj tak właśnie jest, że za drugim czy trzecim razem przynajmniej u mnie, nie? No odda. Ja czuję ogólnie w tym potencjał, ja tak szybko się nie poddam, tak szczerze. Myślę, że ten potencjał będzie w tej skrzynce. Proszę bardzo, okej. Proszę bardzo, okej. Tak coś właśnie czułem.
Okej, jeśli miałbym polecić jakąkolwiek skrzynkę z tych właśnie z naklejkami, to to jest ta. Jak widzicie, ona nie jest też jakoś w turbo wysokim budżecie. Mega fajna skrzynka. To jest taktyka, która prawie zawsze oddaje. Pierwsza taktyka. Robisz bitwę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt A K czterdzieści siedem, czterech graczy underdog. Okej, bardzo ciekawe szczerze, zwłaszcza, że ja lubię tą skrzynkę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, zwłaszcza właśnie dlatego, że mi e, często oddaje, nie? Okej, no tu już widzę taktyka z takim trochę większym budżetem. Dajmy sobie pięć rzeczywiście. No i co? Czterech underdog, tak? Kurczę, no powiem wam, że tej póki co taktyki jestem najbardziej też ciekaw. Konkretne w ogóle, wiesz, taktyki. I gościu napisał, to jest taktyka, która prawie zawsze oddaje. Czyli musiał to przetestować. Okej, okej, okej. Póki co, no rzeczywiście jestem na prowa-. Nie, no dobra, no co to w ogóle jest? To jest ostatnia rzecz, o jaką bym prosił. Przecież to jest już niemożliwe. Jak mogłem dostać w underdogu Akacza? No chyba, że ktoś jeszcze... Ej, kurczę, w ogóle jakie skiny dropią? Przypominam, że to jest skrzynka za niecałą stówę. To ja może powinienem... Ja nie mogę, co chłop w ogóle zgarnął, ty? Robię jeszcze raz taką samą bitwę, tylko w takim razie na... Kurczę, widzisz, teraz mnie kusi, żeby na trybie standardowym, nie? Bo przed chwilą trafiłem wulkana. No ale pytanie, czy znowu mi tak fajnie odda, nie? Kurczę, no ta bitewka naprawdę na sto procent ma potencjał, nie? I dam sobie... Kurde, jeszcze raz dam underdogi cztery graczy. Mam nadzieję, że sobie nie będę pluł w brodę, jak znowu trafię jakiegoś super skina i, i, i powiem, o, mogłem dać na standardowy tryb, nie? Dostałem też w ogóle taktykę, że dodaję zawsze do każdej bitwy bota Isamu i Adriana. No wiecie, to jest taka taktyka w stylu mi dwa razy oddało, więc no dodaj bota Isamu i Adriana. Oczywiście to, jakiego bota dodamy, nie wpływa w żaden sposób na nasz, że tak powiem. No kurde, co ja w ogóle znowu wydropiłem? Co ja znowu... Ja nie mogę w ogóle, jakie tu są przybitki. No kusi mnie szczerze mówiąc jeszcze raz, żeby zrobić taką bitwę, mm, tylko po prostu, wiesz, na trybie standardowym. Ty, co to w ogóle jest? To jest naprawdę jakaś zaczarowana skrzynka. Kurde, ja muszę taką sobie otworzyć dla testa. Okej, trzy skrzyneczki. Dobra, wystarczająco już tak naprawdę mi pokazałaś, że mogę cię dodać do serduszek, nie? Patrzcie w ogóle, z takim budżetem, powrotem wracamy do punktu wyjścia, to ja mogę sobie teraz, wiecie co? Jeszcze raz zrobić taką bitwę po prostu na trybie standardowym, nie? Dobra, tryb standardowy, cztery graczy, lecimy. Adriana i trzeciego, jakiego chcę. Tak mi gościu napisał, więc dajmy sobie gram, no i zobaczmy, czy teraz też pan Matełko będzie miał szczęście. W ogóle słuchaj, zostaw łapkę w górę i napisz właśnie jakąś taktykę. No i co? Póki co rzeczywiście jestem na prowadzeniu, ale to jest dopiero teraz trzecia skrzyneczka, dalej jestem na prowadzeniu, oby tak się skończyło. Boję się, że zaraz dla kogoś tutaj, no właśnie, wpadnie jakiś mega dobry skin. Oj, chociaż kurczę, no to jesteśmy w stanie to dogonić, tylko proszę, żeby teraz coś siadło mega dobrego. No nie, no niestety. Kurczę, zobacz jaka to jest w ogóle różnica. O ja nie mogę. To tak mało brakowało, naprawdę, no ta skrzynka ma giga potencjał, nie? Więc chłop, który dał, uważam, dobrą taktykę, no też ode mnie niestety dzisiaj skinka nie dostanie, chyba że po prostu cię wylosuje, tak? I dostaniesz losowego jakiegoś innego Skina. Ej właśnie, w ogóle wiecie co? Jak mowa o Akaczu, bardzo mnie jakoś tak, nie wiem, wzięła ochota ogólnie na Akacza Asimowe. Próbuję go sobie teraz wydropić i wypłacić, no bo czemu nie? Jeśli słuchać normalnie odcinek o, o tej skrzynce, nie? Ale czy tutaj w ogóle jest Asimowka? Nie ma, ale możemy ją przecież zamienić w Exchangerze, nie? Pamiętajcie, że jest Exchanger, nie? Jak polujesz na konkretnego skina na C S G O Skins, to nawet jak go nie wydropisz, to i tak go sobie możesz zamienić, nie? U, teraz strasznie słabo w ogóle to oddało. Zobaczmy jeszcze raz. Mm, tutaj chyba też lipnie będzie. Kurczę, co się dzieje? Ty, skrzyneczko. Szczęście mi się po prostu chyba skończyło. Widzicie, to tylko pokazuje, że nie warto wierzyć w to, że będziemy cały czas na plusie w nieskończoność. Ogólnie jak jesteś na plusie, wypłacaj skina i graj i się ciesz. I nie siedź na tej stronie w nieskończoność, bo to też dlatego ta strona jest dla osób pełnoletnich, nie? Dobra, sprawdźmy, może ten Bloom Case coś by tutaj oddał, bo ja bym chciał tego kałaszka Asimowa wypłacić, nie? Ten kałaszek Asimov najtańszy, nie wiem ile, około dwóch stówek, no to musimy coś fajnego serio ustrzelić. Coś, jakaś, jakaś skrzynka musi nam naprawdę bardzo mocno oddać. Oj, ten ump to chyba, nie wiem, czy coś jest gorszego. Kurczę, no nie da rady dzisiaj z tym akaczem, nie? Spróbujemy po prostu w następnym odcinku. Cóż mogę powiedzieć, słuchajcie. Także dzięki bardzo. O kurczę, i teraz akurat plusik. Bardzo dziękuję wam za uwagę. Jak widzicie, dzisiaj skorzystaliśmy z kilku taktyk właściwie od widzów, czyli od was. Zapraszam was w ogóle do wzięcia udziału w konkursie na inne też skiny, na przykład też jest bajonecik za tysiąc czterysta złotych do wygrania. Wystarczy, że wpłacisz coś na C S G O Skins z kodem Mateo od dyszki do stówki. Wtedy jest szansa, że automatycznie przy wpłacie jakiś z tych właśnie skinów trafi akurat do ciebie. Także dzięki wielkie za dzisiaj i widzimy się już niedługo. Na razie.